No witajcie moi drodzy. Ponownie sobota, siódmego czerwca. Parno, ciepło. Jestem już na miejscu i udaję się na swoje pierwsze miejsce kontrolne. Miałem okazję spotkać e, miejsco, miejscowego grzybiarza. Pokazały się już kurki. Miał pół takiego wiadereczka, więc mam takie jedno miejsce, mam takie jedno miejsce, gdzie może akurat będą, więc jak nie prawdziwki, jak nie ceglastopore, to może uda się dzisiaj jakieś kurki znaleźć. Także sprawdzamy po raz kolejny. siódmego czerwca, przypomnę, godzina dziesiąta, zaraz. Ostatnio porządnie zlało, parno, idealne warunki dla grzybów, ale co z tego będzie, zobaczymy. Nie przedłużam, idziemy szukać, trzymajcie się, hej. No i moi drodzy, pięć minut w lesie i zobaczcie, co tutaj stoi. Ale piękniusi, no przecudny, czerwcowy, przepiękny borowik. Rokuś, Rokuś. No, drodzy Państwo, pogoda sprzyja i oto efekty. Tutaj widziałem coś chyba takiego mniejszego. Nie, to jest chyba purchawka.
To jest w tym samym praktycznie miejscu, co ostatnio znalazłem te dwa. To jest na tym samym dukcie leśnym. Ostatnim razem były gdzieś tutaj. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy szukać. Ale ciepło, parno strasznie. Będzie lało. Na pewno coś przyciągnie. No moi drodzy, minąłem chyba ze trzy punkty kontrolne. No i udało się znaleźć nie tego, ale kolejnego tutaj pięknego bobaska, zobaczcie. Ale on jest tutaj już nawiedzony przez żuczki, więc go nie biorę, zostawiam go. Ale gdzieś tam od czasu do czasu coś się pokazuje. Idę w takie miejsce, gdzie mogą być kurki, ale nie wiem, czy będą. Jak na razie jeden, jedyny. Dobra, idę zobaczyć inne miejsce teraz. Idziemy. No jestem na miejscu, gdzie po, po, lubią pokazywać się kurki. Tutaj jest oznaka, że coś zaczyna się dziać. Mikrokurka. Ale na razie tutaj Nic większego nie widać. Także będzie trzeba poczekać jeszcze parę dni. O, tutaj są już większe. Tu mamy takie już, które widać lepiej. Tutaj, o, wszystko maleństwa. Nie ma sensu tego nawet dotykać. No i tutaj za dwa dni można przyjść i pozbierać wtedy te tutaj. O, tu jest gniazdo. Tu jest całe gniazdo, zobaczcie. Tu będzie za dwa dni pełno kurek. Takich już do wzięcia. No tutaj też. I tu. Tak. Śmiało za dwa dni można byłoby tutaj spróbować przyjechać. O ile jeszcze będą. No. Będzie tutaj multum. O, tu jest taka większa. Tutaj. Postaram się przyjechać specjalnie tutaj po te kurki. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj one będą stały.
O Jesus. Boże, teraz wam coś pokażę. Ja dziękuję. O Boże. Moi drodzy, zobaczcie. Przepiękne ceglastopore. Ten jaki ładny. Ale zobaczcie, co tutaj jest. Na razie do koszyka tego. Patrzcie, jaki tu wielkolud stoi. Już skapciały. Tutaj mamy kolejnego wielkiego. I zobaczcie, byłem tutaj tydzień temu, w niedzielę, ale nie wszedłem w to miejsce. Tu jaki wielki. Ale wielki. Mhm. Dobra. Tu jest kolejny, zobaczcie, jaki wielki. O Boże. Ale twardzie. Ha! No ten jest przepiękny. Już widzę z daleka kolejne. Na razie tak. Ale emocje. Po kurki w poniedziałek przyjadę. Wcześniej nie ma sensu. Patrzcie teraz tutaj. O Boże. Ale cudeńka. Ja dziękuję. <laughs> Ja, i tam jest kolejny taki. Joj, to jaki mały, fajny. Ale piękny. Ale ten chyba no nie jest ceglastopory, czekajcie. Ja dziękuję. Przepiękne. I tam widzę kolejnego. Dobra, idę potem tutaj. Roki, odejdź! No, ty jesteś prześliczny, ceglastopory. Ale ładnie. Tu. I tam jest kolejny. Mm. Cuda. Prawda, cudeńka.
Teraz idę tam, bo tam widziałem coś jeszcze. O. No. Rozejrzę tu. I jest tutaj. A tu jaki ładny. No ale piękny. Ja dziękuję. Koszyk zaraz pełny. Roki, zobacz jaki piękny. Ten. <laughs> Ja. Uff, ale emocje. Szukam tutaj. O Boże, już widzę kolejnego. Ale monstrum. Przepiękny. <coughs> O Boziu. No, drodzy Państwo. Proszę bardzo. Zobaczcie, i kosz pełen. No nic, tu muszę dobrze przeszukać. Jest szansa, że będą tu jeszcze jakieś. Dobra, idziemy. Ale emocje, szok. Dobrze. Pomyślałem, żeby wziąć koszyk tym razem. No bo zobaczcie. Wejdę tędy.
No warunki są bardzo sprzyjające, jeśli chodzi o grzyby. O kurczę, ale jaja. Zobaczcie. Ledwo go zauważyłem. Ale piękny. Ale w jakim, w jakiej aranżacji. Zobaczcie. Cudeńko. Ale piękne. Pidło. Naturalny zbiornik na wodę. Można ręce sobie umyć. Piękna sprawa. Natura jest niesamowita. Jestem na garbach. Tutaj na razie nic się nie dzieje. Nawet ceglastoporego nie ma. Ale z tego co pamiętam, to one tutaj się pojawiają bliżej jesieni. Posłuchajcie tego. No moi drodzy, punkt kontrolny któryś tam. I mamy pierwszego pięknego koźlaka w tym sezonie. Ale piękny. Ho, ho, ho. Cudeńko. Ładny. Pierwszy koźlaczek do koszyka. No i idziemy dalej.
No i proszę bardzo. Ale ładny. A tu taki schowany, ale już przewraca się. No moi drodzy, kończę. Sprawdziłem swoje miejsca, tam gdzie miał to sens. Półtorej godzinki w lesie. Rezultat taki. Ceglastoporę. I w poniedziałek z samego rana przyjadę jeszcze przed pracą. Zobaczyć, czy uda mi się te kurki, które zostawiłem, nazbierać. W lesie bardzo gorąco, parno. Chmury się zbierają, na pewno coś z tego będzie. No, jestem bardzo zadowolony. Powiem wam, że czerwiec, początek ceglastopory, które bardzo dobre. Nie wszyscy je zbierają, ale ja je bardzo lubię i fajnie, że udało się nazbierać prawie cały koszyk. Dużo przerośniętych już zostało. Dobra, to by było na dzisiaj na tyle. Moi drodzy, widzimy się niebawem wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej.